No, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam nowy pojazd ewakuacyjny, medyczny, który tak szczerze mówiąc nie jest nowym, ale pewną ciekawostką na pewno dla Was będą. Przed Wami jest Bogdan dwadzieścia dwa zero, tam?
Двадцять два п'ятдесят один.
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt jeden, który jest na bazie powozia Great, chińskiego samochodu, którego na pewno nie wieszcie, Great Wall V L pięć, który jest wykorzystany dla przewozu rannych i chorych z polu walki do, do szpitali. No i jest to pewne połączenie między myślą techniczną ukraińską, no i niestety chińską. Czyli myślą ukraińską jest to, że ta budka karetki, ona właśnie jest sprojektowana, zebrana i zrobiona w ogóle w Ukrainie, na, na zakładach w mieście Czerkasy centralnej Ukrainy, a właśnie same powozie i e, silnik, no i sam samochód tak faktycznie jest e, e, zrobiony z pick-upa chińskiego, który, e, o technicznej stronie którego my po, pogadamy później, powiem wam później. Na początek po prostu co my mamy od strony medycznej. Od strony medycznej my mamy dość wielką karetkę, która jest w stanie przyjmować na jeden raz cztery leżących rannych. Według danych technicznych to może tu się umieścić do jedenastu osób, czyli jest maksymalna ilość. Ale faktycznie optymalnym jest, żeby przewozić jednego rannego, czyli tutaj są wymyślone specjalne koleje dla ładowania noszów do przenoski, przenoszenia rannych. Tutaj też możecie zobaczyć specjalna deska dla rannych z uszkodzeniem kręgosłupa. No, ten samochód akurat nie jest bardzo mocno wykorzystany przy ewakuacjach, dlaczego powiem później. Dlatego tutaj medykamentów jest dość mało. A tak generalnie to większość jest wykorzystana, także dużo jest kieszeni, w których jest umieszczone różne narzędzia medyczne i leki. Tak samo możecie zobaczyć, że tutaj jest specjalne podświetlenie, dodatkowa wentylacja, ogrzewania.
No i poza tym jest dużo miejsca na to, żeby umieścić na przykład wielką ilość na przykład zapasowych jakichś rzeczy medycznych, e, jakichś dużych medycznych narzędzi i tak dalej. No i właśnie tutaj może nawet dość wygodnie wymyślono to dla to, żeby stawić kroplówki, zamieszczać. Także generalnie od strony medycznej ten sam, ta karetka czy ten samochód jest dość niezły. A teraz podejdziemy niby do e, jego części technicznej. Zapraszam do środku kabiny. No, tutaj my mamy tradycyjną... Kurczę, jest też mały. <laughs> Tutaj my mamy tradycyjną terenówkę. Nie wiem, na którą terenówkę jest podobne. No, trochę jest tu, jak dla mnie, osoby nie dość wysokiej, za mało miejsca. Ale chciałem by powiedzieć od tego miejsca o wadach tego samochodu. Przede wszystkim, e, niestety, mimo tego, że kilkaset takich samochodów jest teraz w wojsku, e, ten model jest mniej udany z powodu tego, że wykorzystany jest silnik mniejszej mocy i e, oczywiście, że przy ewakuacji rannych jest bardzo ważną rzeczą po prostu wyjechać jak mogę szybciej, a mocy tego silnika na tego nie wystarczy. Ma skrzynię biegów na sześć biegów. Poza tym może być włączone na przykład blokowanie kół, czyli dwóch, czterech albo jednej strony. I poza tym e, jeśli niby wszystko wygląda bardzo dobrze i w ogóle wygląd tego samochodu e, u wszystkich, e, do, dla wszystkich ma bardzo pozytywny niby na początku reakcję, ale niestety e, brak mocy i dość wielka masa, a jest to blisko trzy i pół tony samochód razem z tą z częścią tego, tej budy, powiedzmy medycznej, on jest za ciężki dla tego silnika. Dlatego czasem nawet wyjazd na dość normalną drogę robimy na drugim biegu i, i to wyjeżdża on nie dość szybko. No, ale mamy co mamy. Powiedzmy, że na jakiejś starej radzieckiej technice, która się nazywa się buchanka, jazda nie jest bardzo lepsza. No i poza tym chciałem, żeby zobaczyli jego z przodu.
Znak. <laughs> No i wygląda dość dobrze, oczywiście. Z przodu można fajnie zdjęcia zrobić, ale wolałem, żeby to była jakaś Toyota, czy Mitsubishi, czy coś takiego. Niestety na razie w Ukrainie nie ma. Ja nadal jestem, myślę o tym, że najlepszy pojazd dla ewakuacji, nieopancerzonej oczywiście, to jest tylko wyłącznie Volkswagen T cztery. To jest najlepszy samochód na tej wojnie, który w ogóle spotkałem dla transportowania na przykład w nie w bardzo ciężkich warunkach. No, na tym wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę.